Tak dokładnie jest. Nic inaczej. Drobna niby rzecz, dużo znaczy. Zwykły człowiek kłamie. Działacze wciąż mijają się z prawdą. Biedacy. Taki standard ich jest przy korycie. Wszędzie zrobią chlew czy oborę. To ich cel i sposób na życie. Na karierę. Tak czeszą kasiorę. To ich fason, styl oraz moda. Grube ryby to są, a ty leszcz. Straszne, podłe to. Śliny szkoda, by nań splunąć. Rzekną ci, pada deszcz. Żadnej szansy na poprawę nie widać. Same krzywe ryje, gęba przy gębie. Cała ta polityka to ohyda. Nawet Szymek w szambo wlazł. Chce iść głębiej.